W dniach 20-24 stycznia odbyło się coroczne spotkanie w Davos, gdzie miliarderzy mówią milionerom, jak ma żyć reszta ludzi. Na World Economic Forum przybyło wiele znanych osób, a 86-letni Klaus Schwab oficjalnie rozpoczął spotkanie. Przybyli reprezentanci 130 krajów, w tym 60 głów państw i spodziewanych jest 3000 gości, w tym sekretarz ONZ Antonio Guterres, dyrektor MFW Kristalina Georgiewa, kanclerz Niemiec Olaf Scholz i szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen. Nie zabrakło też prezydenta Żeleńskiego, który na forum chce robić to, do czego stworzony jest najbardziej. Prosić o broń i pieniądze, z których i tak 50% przepadnie w czarnej dziurze. Nie, żebym żałował tych, co dają, bo taki głupi nie jestem. Korupcja jest bowiem u nich na podobnym poziomie, tyle że lepiej skrywana. Hitem szczytu miało być wystąpienie Trumpa i takie było, choć partii chaosu organizującej Davos nie było do śmiechu. Nie wnikając w przemówienia obecnych, bo nie można znaleźć w nich słowa prawdy, to co ich niepokoi najbardziej? Wnioski pośrednie wyciągnąć można patrząc na tematy przemówień, ale czytać należy między wierszami. Było 5 głównych haseł. Rozwój sztucznej inteligencji, konflikty zbrojne, zmiany klimatu, dezinformacja i w końcu polaryzacja społeczna. Wszystkie omawiane zagadnienia spowodowane są przez samych organizatorów. Jednak kiedy wypuścili dżina z butelki, to niech się martwią teraz sami. To, czego boją się najbardziej, to pozbawienie majątku i życia, czyli wpływów. Co musi się stać, by zaszło jedno i drugie? Odpowiedź jest prosta. Konflikt atomowy i bonapartyzm. Tego właśnie się obawiają. Nie chodzi tu o marionetki, a właścicieli świata. Prawdziwe elity bowiem nie bywają ani w Davos, ani na posiedzeniu klubu Bilderberg, w Komisji Trójstronnej czy Klubie Rzymskim. Ale w przypadku wojny ryzykują dosłownie wszystkim. Panowanie Zachodu ciągnie się od stuleci i zmieniło się wiele pokoleń, jednak dominację postrzegają jako dar Boży i szczyt stworzenia. Jednak świat jest o niebo bardziej skomplikowany, by można opisać go tak prosto i nawet sztuczna inteligencja nie może tego zrobić. Wyobraź sobie 8 miliardów ludzi, z których każdy dysponuje niezerową wolą. Człowiek ma unikalną historię życia i psychikę, która go kształtuje. Okej, elity mają dużo więcej władzy, ale nie sprawują jej w próżni, tylko podlegają innym, z własnymi poglądami. Jednak 8 miliardów ludzi wciąż istnieje i nie można mówić im cokolwiek, bo podlegają takim samym prawom wyższego rzędu. Elity światowe liczą w porywach 100 tysięcy osób, czyli 80 tysięcy razy mniej niż reszta ludzkości. Muszą zatem kłamać i jeśli nawet od czasu do czasu ktoś z nich ma wolę oraz odwagę, to reszta wciąż żyje z grabieży. Tu właśnie stykamy się z czasem historycznym i osobniczym, gdzie ten pierwszy jest o rząd wielkości dłuższy. Można urodzić się i żyć do śmierci w ramach jednego ustroju. Jednak okres ten jest mgnieniem oka z perspektywy historycznej. I to się stało z obecnymi i poprzednimi elitami, bo trudno zakładać, że żyjemy w precedensowym czasie.
Wróćmy jednak do Davos. Donald Trump wygłosił przemówienie do uczestników forum. Słuchałem go uważnie i nie mogę pozbyć się wrażenia, że mówił jak dziad do obrazu. Widzę w tym sytuację, kiedy ani Trump, ani publiczność w Davos nie są od siebie lepsi. Postrzegają świat w zredukowany i pełen iluzji sposób. Po prostu jedne elity walczą z drugimi, ale obie mają wypaczony obraz rzeczywistości. Ważne, by pamiętać, że dla Trumpa możliwy jest tylko świat, w którym Ameryka dyktuje wszystkim, jak mają żyć i nieważne, że jest nacjonalistą, co rozumiem jako hegemonię państwa narodowego nad wizją ultraglobalistów. Ale jest równocześnie za globalnym panowaniem Ameryki, czyli imperialistą, co Lenin nazwał najwyższym stadium kapitalizmu. Kiedy na początku lat 90. Zachód pokonał socjalizm, błędnie przyjął, że historia się kończy i nastała era wiecznego panowania nad światem. Było to jednak taktyczne zwycięstwo, nie oparte na przewadze. Clausewitz w swoim dziele o wojnie pisał: należy wygrać wojnę, a nie bitwę. W swoim przemówieniu do uczestników Davos Trump powiedział, że Stany Zjednoczone wycofują się z Green Deal, dopłat do elektrycznych samochodów, porozumienia paryskiego, Organizacji Zdrowia, dotacji rządowych przy zmianie płci i przywracają kobietę oraz mężczyznę jako jedyne podmioty prawa amerykańskiego. Od teraz w USA znowu są tylko dwie płcie. W pierwszym dniu urzędowania podpisał 71 dekretów, które wywracają do góry nogami politykę Ameryki ostatnich 30 lat. Bombastyczne wypowiedzi Trumpa mogą szokować, ale oprócz samego prezydenta są elity oraz członkowie jego ekipy. Odnośnie spraw finansowych zapowiedział zmiany w skali podatkowej. Teraz dla małego i dużego biznesu spadnie ona z 40 do 21%, a jeśli produkcja powstanie w Ameryce, obniży się jeszcze do 15%. Oczywiście likwidacja klasy średniej będzie prowadzona nadal, choć dalej po cichu, bo czynniki są obiektywne i niezależne od tego, kto rządzi. A skoro gwałtownie zmniejsza się strumień środków finansowych, to elity rządzące, chcąc zachować poziom życia, stosować będą dalej taką politykę. Trump jest takim samym imperialistą jak Biden. Chcąc jednak zachować światową dominację, przyjdzie mu się pogodzić z innymi graczami. Bez względu na to, co mówi teraz, bo po owocach go poznacie, nie po słowach. Może i tak myśli, ale w miarę weryfikacji swoich pomysłów, szczególnie tych nierealnych, może wzrastać i frustracja. Prawdopodobnie, a raczej nieuchronnie dojdzie do nowej fazy izolacjonizmu Ameryki. Zamknie się ona we własnym makroregionie na półkuli zachodniej, resztę pozostawiając w ogniu, szczególnie Europę. Trudno przewidzieć rozwój sytuacji, ale przykład wydarzeń w Niemczech może sugerować kierunek. W Bundestagu doszło do wspólnego głosowania CDU i AfD w sprawie polityki emigracyjnej. Coś, co było 2 tygodnie temu niemożliwe, tydzień temu mało prawdopodobne, teraz wydarzyło się.
Nawiasem mówiąc, koalicja CDU-AfD jest teraz możliwa, ale wszystko będzie zależeć od różnicy, jaką partie te zdobędą w wyborach. Jeśli będzie minimalna, to Alice Weidel może stać się kanclerzem. Jednak los Zielonych i SPD jest przesądzony, bo zagłosowało przeciwko nowej polityce emigracyjnej, a zatem szanse na odrodzenie są minimalne. Wróćmy do głównych tematów z Davos. Rozwój sztucznej inteligencji, konflikty zbrojne, zmiana klimatu, dezinformacja czy polaryzacja społeczna. Wszystkie oprócz AI są wynikiem oszustwa, choć bańka inwestycyjna na giełdzie każe się nad tym zastanowić, bo jak mówi przysłowie, na złodzieju czapka gore. Gdy ultraglobaliści stracili władzę i Trump odwołuje najważniejsze elementy ich polityki, to projekcja staje się wielkim problemem. Weźmy najpierw konflikty zbrojne. To Anglosasi kierują polityką Zachodu. Są nie tylko wyjątkowi w swoich oczach, ale nie dochowują też słowa, bo kiedy jest się wybranym przez Boga, można przecież wszystko. A jeśli zmieniło się zdanie, to problem tego, co będzie miał kłopoty, nie tego, co je spowodował. Wszystko zaczęło się od Gorbaczowa i niedotrzymanej obietnicy NATO. Ani cala na wschód, mówili Amerykanie, choć od początku wiedzieli, że to kłamstwo. I tak infrastruktura wojenna sojuszu zbliżyła się nie o cal, ale o byłą NRD, Polskę, Litwę, Łotwę, Estonię, Czechy, Węgry, Rumunię czy Bułgarię. Bo celem nie było dotrzymywanie słowa, a podbój Rosji i grabież jej surowców. Doktryna Brzezińskiego z okresu Cartera była jądrem polityki USA. Nie wdając się w szczegóły, całkowicie zawiodła i Zachód jest teraz tam, gdzie jest. Zmiany klimatu to kolejne oszustwo. Wpływ człowieka to w porywach 4%, a tylko erupcja wulkanu na Islandii spowodowała wyrzut takiej ilości CO2, że cały świat musiałby go emitować przez 20 lat, żeby zrównoważyć go. A przypomnę, że to ani jedyny, ani największy wulkan na świecie. Kolej teraz na dezinformację. To zwykła cenzura i widać to na przykładzie Facebooka, który wykasował Trumpowi konto. Dezinformacja to projekcja Zachodu, gdzie zrzucił on maskę demokracji i założył swoje prawdziwe oblicze – nazizm. Włoski historyk Enzo Traverso napisał książkę pod tytułem Europejskie korzenie przemocy nazistowskiej, gdzie opisał nazizm jako wspólne dzieło Europejczyków. XIX-wieczne rzeźnie przemysłowe w Paryżu stały się protoplastą niemieckich obozów zagłady. Ale myli się ten, co Szwedów czy Brytyjczyków wymazywałby z wyścigu. Fatalną pomyłką jest identyfikowanie postępu naukowego jako cywilizacyjnego, gdy w istocie to byty równoległe żyjące własnym życiem. Można być zaawansowanym technologicznie barbarzyńcą, jak i prymitywnym technologicznie, ale rozwiniętym etycznie człowiekiem. Jednak mieszkańcy Europy zlali to w całość, twórczo rozwijając nazizm. Wszystko, co robi Zachód, to czysta projekcja, a zatem walka z dezinformacją też nią jest. Choć stosuje się ją, by oszukiwać własne społeczeństwa. Pamiętacie świat oparty na wartościach? Problem polega na tym, że nigdzie nie są one spisane i raz nimi mogą być, a za chwilę nie. Służą więc jak baseball tym, kto je wymyślił – Zachodowi.
Przejdźmy do kolejnego hasła Davos. Polaryzacja społeczna. I tu zaczyna być zabawnie, bo nikt dla niej nie zrobił więcej niż ultraglobaliści. Istotą kapitalizmu jest eksploatacja większości przez mniejszość, ale gdy ich liczba jest 80 tysięcy razy mniejsza od oszukiwanych, to tworzy się automatycznie polaryzację społeczną. Uczciwie mówiąc, hasło powinno brzmieć: jak oszukiwać dalej, by ofiary nie zorientowały się. Powinniśmy zmodyfikować wszystkie hasła z Davos, bo są one zwykłą projekcją. Przychodzi mi na myśl parafraza Buzza Astrala z Toy Story. Kłamstwa. Wszędzie, gdzie okiem mi sięgnąć, kłamstwa. W Davos mieliśmy do czynienia ze szczytem hipokryzji, choć nie ze strony elit, bo nigdy tam nie bywają. Obecne były tylko marionetki, które jakoby wybieramy. Nic z tych rzeczy. Ani nie wybieramy, ani nie panuje tu demokracja. Elity tworzą miraż wyboru, ale kiedy porównywać hasła wyborcze z czynami naszych przedstawicieli, to wyjdzie, ile musiało się zmienić, by nie zmieniło się nic. Większość ludzi ma pamięć głupika, pozwalającą skupić się na sprawie kilka minut, by zaraz o niej zapomnieć. Głosujemy więc ciągle na ludzi, którzy nas nie reprezentują. Z większym entuzjazmem patrzyłem kiedyś na ruchy lewicowe. Teraz rozumiem, że kiedy nie wiesz, jak się zachować, to zachowaj się przyzwoicie. Bez względu na to, czy spodziewasz się pozytywnych rezultatów, czy nie. Pomimo pesymizmu, który ogarnia mnie z wiekiem, wciąż wspieram sprawiedliwość społeczną na przekór pesymizmowi. Przemówienie Trumpa to ogłoszenie wrogom swoich postulatów. Jednak jako zwykli ludzie dajmy się bić im dalej. Dwojakie są tego korzyści. Zapominają o prawdziwym przeciwniku oraz wyczerpują swoje siły. Im dłużej trwa draka, tym bardziej można się zająć umacnianiem własnej pozycji. Mówiłem, że partia chaosu organizuje Davos. Ich celem jest rozpuszczenie państw narodowych w organizacjach globalnych, a ster ich miałby trafić w ręce korporacji. Bez względu na to, czy to realistyczne, czy nie, taki jest ich cel, więc tym bardziej słowa Trumpa są dla nich wyzwaniem. Tak, jest imperialistą, który widzi Stany rządzące całym światem, ale równocześnie to zwolennik realnego przemysłu i państwa narodowego. Należy więc patrzeć na awanturę imperialistów z uśmiechem. Niechaj walczą do śmierci. W Davos widzimy umierający świat i choć posiada moc, by go zniszczyć, to są takie siły, które starają się do tego nie dopuścić, wylewając kubeł zimnej wody. Elity Zachodu boją się najbardziej rewolucji i bonapartyzmu. Rozwinę tę myśl. Pomimo że kapitalizm istnieje od wieków i oparty jest na zasadzie zysku jako wartości nadrzędnej, to zepchnął on inne myślenie do katakumb. Bez względu na to, czy inność ta jest lepsza, czy nie, Zachód dyktuje światu swoją wizję. Główny jej aksjomat to zachowanie życia i nie chcą ginąć za tą czy inną sprawę. Wysiłki te są zatem bezzębne, a gdy do przeciwnika dotrze, co dla nich jest szklanym sufitem, to porażka jest nieuchronna.
Z drugiej strony przeciwnicy mogą położyć swoje życie na szali, nawet elity. A mają do tego lepsze armie, które gotowe są do starcia, podczas gdy Zachód musi ciągle oszukiwać swoje społeczeństwa. Zasada jest prosta. Jeśli starcie jest nieuchronne, zaatakuj jako pierwszy i kiedy akceptujesz możliwość własnej śmierci, a przeciwnik nie, to już wygrałeś. I tak doszliśmy do końca odcinka cyklu Obyś żył w ciekawych czasach. Jak zawsze proszę o subskrypcję kanału Lewak Polityka na YouTubie, Facebooku, Telegramie i Locals. Jeśli uważasz, że warto wspomóc moją pracę, to wszystkie linki znajdziesz pod każdym moim wideo. Żegna się z Wami Mitro Dimitriadis.